Siemanko kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Ja wiem, że nie wrzucałem parę dni nic do internetu, ale dzisiaj postanowiłem Wam nagrać i opowiedzieć o paru sprawach, które ostatnio mnie spotkały i których sam doświadczyłem. A może w jakiś sposób zaciekawię Was i wyciągniecie jakieś wnioski sami dla siebie na przyszłość z tych sytuacji. Jak widzicie, kanał cały czas ewoluuje, staram się naprawiać wszystkie błędy, które zauważam podczas nagrywania i też udoskonalać formę tego kanału, więc kanał powoli zamienia się w trochę taki satyryczno-sarkastyczny kanał i mam nadzieję, że taka forma będzie bardziej Wam odpowiadać niż branie życia całkowicie na serio i z powagą. Więc może przejdźmy do pierwszego tematu, a chciałbym Wam opowiedzieć, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o zakupy w Irlandii, bo parę z ciekawych rzeczy mnie ostatnio spotkało i zaciekawiło. No cóż, powiem Wam tak, raz w tygodniu przynajmniej jeżdżę do sklepu na zakupy, takie większe, i ostatnio jak byłem w sklepie, w tak zwanym Dunnes Stores, jest to taki sklep spożywczo-ogólnobranżowy, różne rzeczy można tam kupić. I postanowiłem kupić ich tutaj irlandzki black pudding i white pudding, bo to są odpowiedniki naszych kaszanek. No i oczywiście, jak to ja, zawsze lubię sobie przeczytać, jaki jest skład i wybrać te, które mają najmniej cukru dodanego. No i tak sobie chodzę na tych zakupach i oglądam skład i akurat jakiś tam Irlandczyk był za mną i mówi, że tam no sorry, sorry, czy mogę tam wziąć sobie coś, nie? Ja mówię, okej, please, please go, nie? A on jeszcze do mnie wtedy, no ale ty to tak, wiesz, tak dotykasz to wszystko, oglądasz i jest pandemia, dlaczego ty to później odłożysz, nie? Mówię, no sorry, ale jak ja mam, kurczę, sprawdzić skład, jeśli ja nie mogę wziąć rzeczy, przeczytać i później jej odłożyć, jeśli mi skład nie będzie się podobał. Więc tak to wygląda. Czasami po prostu spotkamy na swojej drodze szalonych ludzi, którzy zbyt serio wszystko biorą i zbyt poważnie podchodzą do całej sytuacji, bo jak zdążyliśmy się przekonać, ta cała pandemia to jest troszeczkę na wyrost i nie wszystko tutaj się sprawdza zgodnie z logiką, a szczególnie działania niektórych rządów i niektórych władz.
Wracając jeszcze do sprawy samych zakupów, ostatnio też byłem kupić coś do domu, gdyż potrzebowaliśmy tam zrobić mały remoncik, powiedzmy. I mamy tutaj kilka sklepów, które sprzedają rzeczy do domu, więc poszedłem do jednego, było wszystko ok, oczywiście nie znalazłem tego, co chciałem, więc poszedłem do drugiego. No i ciekawa sprawa, słuchajcie, w tym sklepie drugim, to się nazywa Home Store and More, chciałem kupić jedną rzecz, ale już nieważne, nie skupiajmy się może na tej rzeczy. Ale co jest dziwne, gdy szedłem tam alejkami sklepu, to zauważyłem, że na przykład możesz sobie kupić patelnię, możesz sobie kupić przepychaczkę do rur, możesz sobie kupić szczotkę do kibla, ale nie możesz sobie kupić świeczki do domu, bo cała alejka z zapachami i świeczkami była zastawiona i było ładnie obklejone, że mamy pandemię COVID-a i non-essential, czyli niepotrzebne rzeczy nie są sprzedawane w tym sklepie. Ale to nie wszystko, bo to takie pół biedy. No dobra, zastawili te świeczki, pal licho, dobra, niech sobie zostawiają, nie? Może faktycznie niepotrzebne. Ale słuchajcie, właśnie wracając do tego Dunne'a całego, jeśli jesteś w Dunnesie na zakupach, to słuchajcie, możesz tam sobie kupić i świeczuszki, różnego rodzaju świeczki zapachowe, zwykłe, kolorowe, oleiste, inne takie tam, różniste po prostu. A i czasami, uważajcie, można nawet sobie ubrania kupić. No patrzcie, no widzicie, co sklep, to obyczaj i inaczej interpretują przepisy. I wydaje mi się, że podobnie pewnie jest w Polsce, chociaż tam teraz w Polsce to z tego, co słyszałem, to ogólnie ludzie się buntują i zaczynają wszystkie biznesy otwierać, więc może będzie nawet lepiej. Bo tutaj to czasami po prostu tej logiki brak, jeśli chodzi o sprzedaż artykułów różnej maści. Na tym chciałbym zakończyć temat samych zakupów. To taka drobna ciekawostka, jeśli chodzi o zakupy. Już nie będę wspominał o tym, że jeśli idziesz na te zakupy, to faktycznie tam musisz mieć tą maseczkę i tak dalej, bo wszędzie te same pierdoły są, więc nie będziemy o tym rozmawiać. Ale to coś takiego interesującego, o czym chciałem powiedzieć, taka mała, drobna ciekawostka. Tutaj taki mini, mini temat też, jeśli chodzi o same zachowanie tutaj ludzi, też już powoli wszyscy dostają trochę do głowy, jeśli chodzi o tą pandemię i jeśli, nie wiem, biegasz czy chodzisz na spacer, to ludzie i to różni ludzie, i tu nie chodzi tylko o ludzi starszych, ale w różnym wieku, zaczynają cię omijać jak trendowatego. Słuchajcie, kurczę, nie możesz się minąć z kimś na odległość pół metra, bo to nie jest zachowana odpowiednia odległość i odpowiedni dystans w czasie pandemii. Ludzie zaczynają nawet ryzykować życie i mijają cię na ulicy, przechodząc przez ulicę, byle żeby zachować 2 metry odległości. I tak się powinno, i w taki sposób powinniście Trzymać dystans za wszelką cenę. Pamiętajcie o tym, nic innego nie jest ważne, tylko to, co Wam rząd powie i Ministerstwo Zdrowia. Zawsze pamiętajcie, oni mają rację, zawsze podążajcie za tymi wytycznymi, a będziecie na pewno bezpieczni i zdrowi. No dobra, przechodzimy do następnego tematu. Taki ciekawy temat, który może niektórych z Was zainteresuje, szczególnie tych, którzy mają samochód. Więc dzisiaj miałem przyjemność odwiedzić ich punkt kontrolny, stację kontroli pojazdów, to się nazywa NCT, National Certified Something, <laughs> nawet nie pamiętam. No nieważne. Mamy takie NCT tutaj w Irlandii i po prostu umówiłem się na wizytę, musisz przyjechać na konkretną godzinę. Właśnie i tu chciałem Wam opowiedzieć, jak to trochę wygląda, w szczególności w dzisiejszych czasach. Więc jedziesz sobie na konkretną godzinę, pan jest, który pilnuje, żeby nie za dużo ludzi było na parkingu przy całym samym centrum. Oczywiście nie możesz mieć nic ze swoich rzeczy w samochodzie, nic, nic, a w szczególności, broń Cię Boże, żebyś zostawił jakąś chusteczkę zasmarkaną, bo inaczej od razu, nieważne, że samochód jest w idealnym stanie, ale mogą Cię oblać. Ja oczywiście żartuję, nie powinno tak być. Tak mi się wydaje, że aż tak źle nie jest. Ja akurat przyjechałem, nie chciałem ryzykować, przyjechałem, że samochód był wysprzątany. No ale dobra, kontynuując sprawę, jak już zajedziesz na ten NCT i pan cię wpuści szczęśliwie na parking, bierzesz maseczkę na gębę, bo oczywiście bez tego się nie obejdzie. Idziesz do centrum i stoisz w kolejce, zachowując 2 metry odległości, pamiętajcie o tym. I wtedy podchodzisz do szyby, oczywiście pan tam, czy tam pani siedzi sobie z rękawiczkami foliowymi, żeby tam przygotować się do macanka, ale nic nie macają, tylko proszą cię, żebyś pokazał przez szybę swoje prawo jazdy i pytają się tam o numerek twojego rejestracyjny, twojego samochodu, każą ci iść i wtedy specjalista, i czekasz na specjalistę, który będzie sprawdzał twój samochód. No dobra, no to czekasz, nie? No oczywiście z tym NCT to było tak jeszcze ostatnio, że było dużo zamkniętych, bo tutaj okazało się, że niektórzy się tam pochorowali i w ogóle nie można było tych samochodów, przeglądów robić, więc poprzedłużali te przeglądy. Ja tam parę dni przegapiłem. No ale dobra, wracając do sprawy, wracasz do samochodu, czekasz sobie w tej chwili, przychodzi gościu, puka do ciebie, pyk, pyk, mówi: narka, narka, poczekaj sobie, nie, poczekaj sobie, ja twój samochód biorę, jadę na przegląd. Dobra, wsiada ten twój samochód, Też tam oczywiście rękawiczki, wszystko, nie? Jakiś tam strój, maseczka. Musisz zostawić oczywiście szyby uchylone, żeby był przewiew, żeby była cyrkulacja, żeby ten niebezpieczny megawirus śmiertelny nikogo nie zaraził. No i pan sobie jedzie, a ty jak masz pecha, chłopie, o panie, gdzie czekasz? Czekasz na dworzu, nie ma nawet wiaty, niczego w tej chwili, nie możesz być w środku, bo wirus panuje niebezpieczny. Czekasz na dworzu. Ja miałem szczęście dzisiaj i na całe szczęście pogoda była w miarę. No i nie było tak źle, aczkolwiek było zimno. No ale ktoś pomysłowy już zrobił sobie biznes, no, akurat stał van, w którym można było tam za grosze sobie kawkę kupić. Nie wiem ile, bo akurat ja tam nie lubię na zimnym pić kawkę, bo wiadomo, nie? Zaraz od razu źle działa na pęcherz i musisz odwiedzić niedługo inne miejsce, no a przy wszystkich sikać na dworzu jeszcze taki mróz, no to ja dziękuję. No dobra, i tam i czekasz, czekasz, aż w końcu wyjedzie i taka loteria, tam jak ci się kółko trafi, że wylosują cię i przejdzie samochód przegląd, to jest ok, dostajesz certyfikat i możesz odjechać. No i tutaj dochodzimy do sprawy właśnie, jak to jest z tym NCT, czy faktycznie to NCT jest takie losowe, czy nie. Moim zdaniem uważam, że nie, że faktycznie jeśli samochód tu jest sprawny, to dostaniesz ten przegląd i musi być sprawny. Nie to, co u pana Wieśka, czy Staśka, czy Leszka gdzieś w Polsce na jakiejś stacji kontroli pojazdów. Nie wiem, czy tak jeszcze jest, ale <laughs> swego czasu pamiętam, że niektórzy przyjeżdżali i byle żeby samochód mógł odjechać o własnych siłach. Nieważne, co się z nim działo, to i tak dostawałeś podbity dowód i mogłeś jeździć dalej. Tutaj na całe szczęście nie jest tak. I uważam to za dobre i tak powinno być. Jeśli faktycznie samochód jest niesprawny, to proszę jechać do mechanika i sobie go popraw i przyjedź na ponowny test. Jeśli jest sprawny, no to dobra, jesteś ok, możesz jechać. No i właśnie tutaj druga sprawa dotycząca tych testów. Jeśli Twój samochód jest niesprawny, to w Irlandii Ci wydrukują raporcik, dokładnie Ci powiedzą, co jest niesprawne i na retest tak zwany, czyli na ponowny test przyjeżdżasz już tylko z tymi poprawkami i oni tam nie sprawdzają nic innego, więc jeśli będziesz miał pecha i w międzyczasie coś innego Ci się zepsuje, ale będziesz mógł dalej jeździć, to i tak ten samochód przejdzie. Więc tak to wygląda. A na zakończenie taki miły akcent. Pamiętajcie, co jutro jest? Bo dzisiaj jest środa, więc jeśli dzisiaj jest środa, to jutro jest czwartek, tak, ale nie byle jaki czwartek, a jaki czwartek? Tłusty czwartek i właśnie jutro będzie specjalne nagranie ze spożywania pączka polskiego zakupionego w Irlandii, wyprodukowanego przez polskich piekarzy, polskiej piekarni w Irlandii, z polskich składników, mąki pszennej z Bytowia.
Dżemu z Łowicza, posypki lukrowanej z Radomia, transportowanej przez firmę z Wrocławia, a piekarze to nie wiem, tam może i z Lublina, więc na pewno będzie ciekawie. Nagram Wam krótki filmik. Zobaczycie, jakie pączuchy tutaj można sobie kupić na tłusty czwartek. A Wam życzę serdecznie właśnie tego super tłustego czwartku i mam nadzieję, że Wam dzisiejszy filmik podał się o wiele lepiej niż poprzednie. Pewnie za dużo ręką machałem, ale to już pal licho. Nie będziemy nawet tego montować, bo mi się nie chce. I w ten sposób będziemy od dzisiaj nagrywać filmiki na jednym dechu. Dziękuję serdecznie za uwagę. I teraz, tak jak w Polsce, nastąpi czarny ekran w ramach solidarności z wolnymi mediami. Cześć.